Podporucznik Aleksandra Bielawska, Wojskowa Komenda Uzupełnień w Białymstoku. Zapraszamy serdecznie wszystkie osoby zainteresowane służbą wojskową na nasze stoisko promocyjno-informacyjne dziś pod Starostwem Powiatowym do godziny 16 w Sokółce. Wraz z 18. Pułkiem Rozpoznawczym i 1. Brygadą Obrony Terytorialnej opowiemy Państwu o tym, jak wygląda służba wojskowa, jakie trzeba spełnić wymagania oraz będzie można na żywo zapoznać się ze sprzętem, który mamy na wyposażeniu i porozmawiać z żołnierzami.